Elo, elo. O kurde. No a mi się teraz do łazienki zachciało. Loczek, lecimy na koniec mapy.
Dobra. Emil, Emil, chodź, coś ci pokażę. Emil!
I w
Marysia, dawaj szybko.
Jest jakiś ten. Oj, przepraszam za.
Dawaj szybko, Mariolka.
Jest jakiś, leci.
AC Milan przegrał.
Fajnie.
AC Milan przegrał 1-0.
Jeszcze grają, to dopiero pierwsza połowa.
Pomocy!
Emil, a bądź tutaj, dobrze?
No.
Idę. Jestem. Gdzie? Gdzie jest gościu? No, gdzie są Są tu typy?
Miałam tutaj stópki. O, kroki!
Okej. Jest w tym budynku.
Chodź tu, lamusie.
Dobra, lecę na niego.
Leczy się.
Dead jeden.
Na mnie. Lecę.
Nie, szybko. Szybko. Dead?
O, Sigma. Ej, kroki kolejne, no.
Dead? Boże, już trzech typów zabiłam.
Na mnie.
No, idę już. Masz typa u siebie?
No, nie wiem, no ten lamus cały czas gdzieś tu łazi. No i strzela do mnie. Au! Jeden HP!
Dostał.
Przepraszam, restartuję się.
No szybko, szybko. Mam z dwóch stron. Leci się.
Zdążę, zdążę, zdążę. Dobra.
Dobra, zdążysz.
Weź już, niech cię zabiją.
No dobra. Szybko. No czym się to... Restartuje się.
Git, git.
Nie mam dużo pingu. Niedobrze. Dobra, ja lecę.
Chodź tu do mnie, bo tu jest dużo skrzynek.
No wiem, ja tu sobie biorę to.
Masz.
O to, to, to. No aha!
<laughs> Dobra, masz skrzynkę.
Dobra, ja mam tutaj to.
O!
No.
Wow, wiesz, co ci wyleciało to.
Gdzie tą skrzynkę zaznaczyłaś? Gdzie ty tą
Nie wiem, czy to... Kur...
Dobra.
To jest to! Wypiłam biga i idę za ścianę i tam są minisy. No ja nie mogę.
Czekaj, użyjmy tego obok siebie, tych jagódek. O ty.
Czekaj, bo jem te. Czekaj, to są te, patrz, o te.
O ty.
Czekaj.
O ty.
O te, patrz.
No dobra, to użyj.
Piu. Piu.
No wiem, no ale myślałam, że już ich użyłaś. Oj.
Piu. O Boże, o Boże, ale mnie wybiło.
Chodź, żebyśmy od strefy nie zginęli.
Piu.
Są tu jakieś... Jezu, Marysia! Wybiłaś mnie do strefy!
Przepraszam. Przepraszam, kochanie.
Marysia, ja nie wiem, co ci zrobię. Idę po tą pompę, ale nie zdążę. Ej, leczył się tu ktoś.
Wezmę ci. Wezmę ci, ja ci rzuciłam spleszę.
Aha, no dzięki, dzięki. Strzelają się tu gdzieś blisko.
Chodź, dam ci tą pompę. Ała, ała! Na mnie!
Gościu? Ono jest.
Krak! 24 white ma! Ma taki white. Nice.
Dead?
Nice, nice, nice. Nie pij tego! A, no dobra.
No wiem, mam potki. Boże, Marysia.
Prawie potkę zmarnowałam.
<laughs> Nie pij tego.
Czekaj, dam ci pompę. Masz.
Ja mam tą samą.
Aha.
Bo leżała tu przed chwilą.
O, kolejna.
Biorę sztucer na chwilę.
Nie mam nic. Nie mam sztucra. Ja nic z tego nie wzięłam. Ja tylko minisy wzięłam. Z tego trupa nic nie wzięłam.
Chodź, bo tu się strzelają gdzieś. Możemy do nich...
Aug, aug.
O, widzę.
O, to ten! Co go zabiłaś?
Dostał? Dostał dead.
Co?
Ej, plecy!
Ała, bez kitu, no co on ma aimbota?
No właśnie, on ma jakieś, kurde...
Czy my uciekniemy, mam pytanie.
Wychodzimy. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Ja uciekam, uciekam.
A.
Dobra, nie ma.
Chodź, mam jagódki.
Leci!
Jest tu typ.
Tak.
Dead? Głowa?
No nieważne, ale idę.
Kolejny.
No nie wiem gdzie, po prostu wychodzę.
Uważaj, uważaj!
Tak.
No skąd? Gdzie?
No właśnie nie wiem jak.
No co? Ja go zgłaszam.
Ready czy do lobby?
Czekaj, ready, ale... Ta, mam ciebie zgłaszać, mój towarzysz. Nie, nie będę cię zgłaszać. A im?
Emil, chodź, ja ci zrobię!
Bot zabija przez ściany.
Chodź, ja ci będę, Emilku, rzucać piłkę.
Nie, tylko nie będziemy grać. Nie rzucać.
Widzowie, widzowie, łapki w górę, subskrypcje i piszcie komentarze, czy takie filmy się podobają.
No ale...
To nie jest trening.
A ta seria od brąza do Unreala na OG to się zacznie od może poniedziałku, wtorku.
To nie jest trening w ogóle.
Może.
Emil.
Idę się brata zapytać. Co? Czemu jestem w lobby?
No właśnie ja nie wiem.
A.
Ty jesteś w lobby?
No.
To tak łatwo.
Czekaj, Emil.
Wiki, nie umiesz strzelać bramek, czy co? Możesz... Wiki,
No już tylko czekaj, bo chcę sobie to...
taki trening?
No, tylko... Boże.
Nie, zrobiłaś tak.
Nie.
Tak. Nie widziałem.
Taki trening?
Jesteś w lobby?
Taki trening!
No już, Emil, tylko...
Taki trening?
Czekaj. No no nie.
<laughs> XD.
A daj ready w lobby. Daj ready w lobby.
Dobra, już, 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 już. No.
Au.
Dałaś?
No.
No ja nie mogę wyjść w ogóle do... O dobra, mam. Dałaś ready. To jest okej.
800 fałdolców.
Dalej prowadzisz live'a?
Możesz myśleć karmo nogami.
Marysiu.
Słucham.
Marysiu.
Słucham.
Prowadzisz live'a?
Mówisz ci dobrze czy źle?
Nie, już zakończyło mi.
Mówisz ci dobrze czy źle?
Czy prowadzisz live'a?
Nie, nagrywam film.
Dobrze czy źle?
A.
Loczuś,
Tak.
a idziesz jutro do kościółka?
No chyba tak. Będę mieć jak.
A na którą godzinkę?
Ej, co tu się stało? Aha, bo to jest lobby. Jakby ten, w sensie, no, przed chwilką. Nie wiem na które.
Potki! Piję potkę.
Co?
Ej, widzowie, umiecie tak edytować szybko? Znaczy, ja nie umiem.
Od kiedy tutaj na starcie są potki do picia? Ej, Marysia, musimy to wygrać. Musimy wina zdobyć. W sensie wygrać. Okej?
Dobrze.
Jeszcze dwa razy, później chwilę przerwy. Później jeszcze.
Taki trening przerwani.
No, to tak jest najlepsze. To jeszcze raz, szybko.
O, dlaczego ja nie obroniłam? Jestem do słodu. Dobrze ci kliknęłam, co nie?
No. Czekaj, już zlatuję, Marysia. Czekaj, ani chwilę przerwy. Co ja mam? Aha, jakieś te. Jumbo bomby.
Wykopuję cały... Oj, jednak nie wykopię. Ale masz.
Dzięki. Ja sobie kupię drugą. Emil, chodź, ja ci będę co chwilę rzucać. Albo wiem, mam pomysł. Emil, wiem, jak możesz sobie zrobić.
Mamo,
Emilku, ale ja wiem.
nie pamiętam, gdzie. To zaraz przyjdę.
Ale...
Murzynator. Masz pompę.
A weźmiesz mi?
Jaki plan?
Albo nie musisz.
No, że możesz, Emil, sobie tak obchodzisz, w jedną stronę się ruszysz, biegniesz i w drugą.
O Boże, to ta pompa, myślałam, że lepsza.
Marysiu, gdzie ty odlatujesz?
Ale nie, bo ja będę musiał sobie sam tak zrobić.
No tak, bo będziemy robić tak, że Emil chwilę sam, chwilę ja ci będę.
Au!
Ale nie, bo ja nie umiem sam.
This is my! This is my aug!
Co?
Bo Marysia mi zabrała taką fajną broń. W sensie wzięła sobie, nie zabrała.
A może tutaj będzie?
Ulepszona skrzynka.
<gasps>
Ja biorę, ja biorę, ja biorę, ja biorę.
O! <laughs>
To jest w grze?
Ej, poczekaj, obudujmy się. I poczekaj, wyrzuć to i ja ci tego nie zabiorę, obiecuję.
Zrób zdjęcie, zrób.
Czekaj. No, wyrzuć.
No dobra, ale.
Teku pap tamtem, teku pap tamtem, a...
Nadchodzi dupa.
Czekaj.